Jeżeli często boli Cię głowa lub masz sztywną szyję, to ten trening jest dla Ciebie. Zapraszam. Tylko pamiętaj, że najpierw podstawy, jeżeli chodzi o brodę, popatrzcie, ona musi być cofnięta troszkę do tyłu. Zwróć na to uwagę i dasz do dołu sobie i nie ciągnij nie wiadomo jak za bardzo tą głową, ani się nie wysuwaj, bo wtedy to nie będzie działało. Pamiętaj, szyja to jest taka struktura delikatna, że trzeba naprawdę robić to właściwie i sensownie. Także tutaj nie ma co jakoś robić coś na siłę, tylko na początku sobie sprawdź, o co tutaj chodzi. Więc cofamy tą brodę, mamy ten jakby ten zarys pierwszy, więc robimy pierwsze ćwiczenie, duszenie tak zwane. Czyli damy sobie w ten sposób ręce, barki dajemy do dołu i teraz w tym momencie będziemy cofać brodę. Pamiętasz to? Unosimy do góry głowę. Język idzie na podniebienie, żeby nie były te usta otwarte. Więc zamknij sobie buzię i teraz popatrz się w kierunku sufitu. Poczujesz taką taśmę z przodu, może nawet iść do szczęki. Przytrzymaj sobie to. Wiem, może tutaj bardzo ciągnąć, możesz się nawet trochę przerazić, że tak aż czujesz to w szczęce, ale to wszystko są napięcia, więc teraz się rozluźnij, bo to warto po prostu tak o. Jak czujesz, no to sobie teraz postaraj to rozluźnić świadomie. Nie walcz z tym, to są takie napięcia, które uwalniasz, więc to wszystko ma sens. Jeżeli będziesz sobie to powtarzała codziennie, albo nawet co jakiś czas, ważne, żeby regularnie, to będzie na pewno lepiej. Oddychaj przy tym swobodnie, bo teraz mamy zamiar się zrelaksować. Teraz spójrz, dajemy sobie bardziej rękę do boku, widzisz, przyłóż dłonie do siebie. Ta sama technika, tylko zobaczcie, patrzymy teraz do boku i do góry pójdziemy. Poczujesz, że też będzie ciągło, tylko trochę bardziej z boku. Jeżeli chciałbym to Ci inaczej wyjaśnić, jak to ma być, ta, ta cała tasiemka jak ma pracować, to tutaj też policzek powinien aż poczuć, aż do policzka. Czy masz w ogóle napięcie? A może nie masz tych napięć? A może jedna albo druga strona w ogóle w zupełności inaczej reagujesz. Tu już mi napisz w komentarzu, jak w ogóle tutaj odczuwasz to ćwiczenie, ponieważ tu może się dziać. Wiem po sobie, wiem po swoich podopiecznych, po tym jak prowadzę treningi, jak tutaj dużo napięć się zbiera, kumuluje w ciągu dnia. Zależy jeszcze, co robisz. No i co? Druga strona to samo. Zwróć uwagę, co robię dokładnie. Skręcam głowę do boku i do góry i trzymaj sobie tak, co najmniej nawet trzydzieści sekund możesz przytrzymać. Oczywiście na początku nie rób to na siłę za długo, tylko lepiej byłoby, gdybyś robiła to nawet krócej, ale regularnie. Nie od razu, że o, dzisiaj sobie tak rozciągnę bardzo, bo naprawdę nie ma co przesadzać. Lepiej małą łyżeczką, a stale to zrobić i będzie o wiele lepiej. Tylko pamiętaj właśnie o tym, że barki były cały czas w dole.
Niby pamiętaj, niby to jest takie proste, ale jednak trzeba o tym pamiętać. Barki lubią być w dole. W ogóle, jeżeli chodzi o to, żeby tu właśnie rozluźniać sobie tą część, no to trzeba zadbać o te podstawy. No i popatrzcie, teraz chwyć sobie za bok głowy i znowu ta sama zasada. Broda idzie do dołu i bokiem nie krzywimy w ogóle, patrz, popatrz, znowu to samo bark. Bark jest w dole, on jest jak najdalej od siebie i teraz nie rwij za bardzo tą głową do boku, żeby nie wiadomo co, tylko pamiętaj właśnie poczuć tasiemkę z boku. Nie, nie pochylaj się, to nie, nie o to chodzi, żeby się pochylać, tylko żeby delikatnie sobie tą głowę trochę dać, skierować w stronę drugiego barku. Takie niby nic, poczuj tasiemkę. Jeszcze będzie czas, żeby to troszkę udoskonalać. Na razie naprawdę postaraj się to zrobić swobodnie i delikatnie. Ok? Pamiętaj, że broda idzie do dołu. Nie wykrzywiaj, nie rób to na siłę za bardzo, bo jeszcze będzie czas na to właśnie, żeby to ciało troszkę się przyzwyczaiło do tego ruchu. Pamiętaj, że jak to ciało jest spięte, ta szyja jest spięta, te kaptury są spięte, to one potrzebują czasu, żeby nie od razu to robić lepiej, to cały czas to głaskać, jak to się mówi. Hm. No i powinno być lepiej. No i co? Druga strona, to samo. Cofnij sobie do brodę. Cały czas powtarzam o tej brodzie, cały czas powtarzam o tej technice, bo to jest bardzo istotne. Jeżeli mamy naprawdę tą szyję dobrze rozciągać, to <laughs> naprawdę, kurczę, musi być ta technika właściwa. Mm. Mam nadzieję, że to dobrze zrobisz. Jak coś chcesz więcej, albo daj mi znać w ogóle, jak czujesz się po tych ćwiczeniach, czy w ogóle ćwiczysz w ogóle, czy, czy w ogóle jeszcze do tego coś czujesz. Popraw bark do dołu, pamiętaj o tym, że to ma jest w tej pozycji. Niby nic, a jednak nie? Tylko trzymaj ten pion. To wszystko ma wtedy sens większy. Jak jest dobrze. Oddychaj swobodnie, nie spiesz się. Jak potrzebujesz czegoś więcej, to przytrzymaj sobie więcej po prostu. Pamiętaj, to jest intuicyjnie bardziej podchodzimy do tego. Nie liczymy, tylko na odczucia. Wytrzymasz dziesięć sekund, to wytrzymaj dziesięć sekund. Następnym razem będzie dwanaście albo piętnaście. Ważne, żeby to robić regularnie. Dobra, kolejne ćwiczenie. Znowu cofamy brodę tak. Głowę skieruj do dołu. Łokcie do środka, popatrz, o co chodzi. Dajmy na potylicę sobie dłonie i delikatnie tak naciskasz sobie, tak delikatnie na tą potylicę, żeby tutaj broda schodziła jak najbliżej klatki piersiowej. Do dołu, nie na siłę, nie za bardzo. Pamiętaj, we wszystkim jest umiar. To jest podstawa. Oddychaj chwilkę głęboko. Daj sobie tam przestrzeń na to, żeby troszkę to rozluźnić.
No i poczuj, ile tam jest tych napięć. Kiedy ostatni raz w ogóle to rozciągałaś? No i teraz się otwórz w ten sposób, żeby napierać głową na ręce. Otwórz klatkę piersiową, łokcie to na zewnątrz. Wdech. Wydech. Dobra. I teraz czas na leżonko, więc teraz przejdziemy sobie już do klęku. Do tej pozycji, że usiądziemy sobie na piętach i dłonie skieruj sobie jak najdalej. Możesz sobie zrobić w różnych wariantach. Ręce przed siebie, za siebie, na samej głowie oprzeć się możesz tylko i wyłącznie. Lub po prostu tak puścić ręce, żeby po prostu najzwyczajniej w świecie poczuć luz. Tutaj nie musisz jakoś teraz robić coś na siłę, żeby było technika, bo tak wygląda, nie wygląda. Nie. Oprzyj tylko czoło o matę i postaraj się złapać ten luz. Takie niby nic. A jednak złap ten luz. Możesz sobie w trakcie zmieniać tą pozycję, żeby sobie ręce ustalać sobie tak, czy siak. To już należy do ciebie. Te warianty pokazuję ci po to, że tutaj naprawdę możesz się bawić tymi, tymi ćwiczeniami, możesz szukać dla siebie rozwiązań jak najlepszych. Ja wskazuję ci tylko drogę, a może ja. <laughs> Dobra. Także takie coś, oddychamy tu głęboko, jeszcze chwilka. No i co? To tyle na dzisiaj, to tyle w dzisiejszym treningu. Dziękuję, że byłaś ze mną. Także pozdrawiam cię. Cześć. Jesteś zainteresowany treningiem personalnym, treningiem grupowym w twoim biurze lub na sali, to zapraszam do kontaktu.